Hej, z tej strony Nauril i wracamy do naszego Alan Wake. W ostatnim odcinku uratował nas nasz wybawca, oprawca, czy ktokolwiek to jest, dał nam racę. No i zobaczymy, gdzie on nas tu zaprowadzi. Ponury jakiś wędkarz. <laughs> Dobra. Chodź, kolego. No. Aha.
Hear that? It's them.
No to...
That's what I got for you.
Zabij go, zabij go. O fuck. No dobra, racę użyjmy, o. Aha, dobre. No, kolego, ja nie mam, ja nie mam pistoletu, więc wiesz. Proszę cię o...
Bullseye!
Bullseye, właśnie. Nie będę racy marnował na jednego, no. O kurde, na tego będę musiał chyba.
Like that, boy? Huh? Get some!
No co jest? Czemu on nie zginął? Dobra. Dwie race poszły. Zostały zużyte. No ale chyba tak trzeba. Aha, jeszcze jeden.
Yeah, that's right.
Czekaj! Dobra, teraz w niego strzelaj. Okej, spoko. Więc easy, man. Daj mi wpierw osłonę im zdjąć. O, jeszcze jeden. Teraz w niego ładuj, no. Fajnie.
Lover's Peak, right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off.
Zaraz.
Give me the gun.
<laughs> Yeah, no can do, Wake.
Heh.
Are you kidding? Give me the gun!
No time for back talk. Hold them off, damn it.
No ja pierdzielę. On będzie deski rozwalał, a my musimy... A my musimy tutaj ich odeprzeć.
Just a little longer. Scare them off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us.
Daj, motherfuckers! O to chodzi, o to chodzi, tak.
Just a little longer. I almost got it.
No to weź, chłopie, te deski już, no.
Okay, it's open, Wake. Move it or lose it.
No to co? No, okej, let's go. Ale ich idzie.
That's right. You just keep coming.
Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. No już, już, już tu nikogo nie ma chyba. Już uspokój się.
Better get ready. They'll be on us soon.
No, akcja, no, jak w jakiś... No, no stop akcja już teraz, jak w filmie jakimś z Bruce'em Willisem. Ale tu jest jakaś następna a, skrzynka z zaopatrzeniem.
This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming.
Dawaj, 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 dawaj.
Give me the goddamn gun! They're coming!
That's not how this goes.
No, daj, no.
Get with the program, Wake.
Fajnie, fajnie, aha. No ej! Okej. Jezus Maria, jaja no. Co, przeżył to? Zabij go! No trafię w niego. Cieniasie. Dobra. Flarę rzucił? O co chodzi?
That's what I got for you.
Następni. O kurczę, ale mnie zmasakrował. A to skubany. Ej! Aaaa!
You filthy monster!
O kurde.
Stop fighting me! Like that, boy?
Dobra, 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 odzyskałem trochę życia.
Huh?
Ależ było blisko śmierci. A.
This is a piece of cake, Wake.
Uff. Bo już się baterie kończyły w latarce. Aha, tak, kurde. <laughs> Chciałem powiedzieć uff, a to jeszcze nie wszystko.
Yeah, that's right.
Ej, ej, ej! Ale tu się dzieje, ale tu się dzieje. No giń, paczwaro. No nie, no bez jaj, ile tu ich jest?
That's right. You just keep coming.
Jak ja mam to przeżyć?
Got you, boy.
No właśnie. Ładuj, ładuj baterię czy cokolwiek. Bo już nic nie mam. O, jeszcze we mnie rzucają. Bateria, ładuj się.
Just die already, die!
O ja pierdzielę, no teraz to już sorry. O sorry, no już teraz to ja nic nie zrobię.
Feel that? I bet it hurt.
Przykro mi, ale nie mam nic. Nie mam broni.
Nothing to it.
I nie mam...
Rac świetlnych.
Let's cut the act now.
Uff.
Where's my wife?
I knew you were gonna say that. I've read it all before.
Dało się.
You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some uh, proper editorial control.
Trzy.
What the hell are you talking about? Where's Alice?
No właśnie, kurwa.
I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad.
You touch her and I'll...
<laughs> Alan tam się nie patyczkuje. Jak ktoś go wkurzy, to strzał od razu w gębę i decyt. O, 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 o. I co teraz? Dawaj go.
You're gonna give me the manuscript or you'll be sorry!
No! Come back here!
Dobra, mamy przynajmniej już
I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me?
trochę,
Come back here!
trochę baterii, trochę rac.
He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move.
Dokładnie tak, dokładnie tak, Alan, ale na razie pozbierajmy zapasy, bo zawsze nam tego brakuje. Tego jest tak na lekarstwo. No i wydostań się z lasu. Okej, okej. No to dobra, no to trzeba teraz tak. Do Barry'ego wrócić do chaty. Z nim się spotkać. U, tutaj uwaga, trochę umiejętność zręcznościówki. U, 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 u. Dobra, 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 dobra. Co to było? Ta kłoda chyba. Ten pień, ten, ten drzewo zwalone za, za skwierczało, można powiedzieć. Teraz którędy? Kurczę, gdzie ty? Aha. Tędy, tak? Tak, dobra. Nie spadnij, <clears throat> Alan, no bo raczej tego nie przeżyjesz. A nam wszystkim zależy, żebyś ty przeżył. Widziałem coś, widziałem coś. Coś przeszło przez drogę. Cholera, ściarki mnie przeszły. <clears throat> Co tutaj? What the hell? No pułapka, ja nie chcę. <laughs> Pułapka, pułapka, pułapka. Ciekawostka. Ale zanim tutaj... Wow. Zobaczmy, co tutaj jest.
Czy przypadkiem nie ma tutaj jakiejś bonusowej skrzyni? Jakichś surowców? Choć jesteśmy, mamy trzydzieści naboi, ale, ale... Przydałoby się coś więcej. O, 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 o. Troszkę zwiedzania lasu. No to przeważnie się opłaca. Żadnych tutaj wskazówek na razie nie widzę. Ale coś jest. No kurczę. Co ja mam z tym? Dobra, jakieś pułapki, kurczę, zostawione na zwierzęta przez kłusowników, więc trzeba <laughs> uważać, żeby się pewnie w taką pułapkę <clears throat> nie wpierniczyć. No, ale ich tu jest. Jesus. Pod nogi trzeba uważać jak Cejrowski, kiedy podróżuje po dżungli. Zawsze ostrzega, żeby uważać i odpowiednio chodzić w dżungli. Okej. Co mamy maksymalne? Aha, maksymalnie mamy, maksymalną mamy ilość amunicji. Tutaj piwko stoi. A nie, nie, nie. <laughs> Haha, można sobie rozbić. Pozwoliłem sobie na to, moi drodzy, bo y, z tyłu była amunicja. Więc ja mogłem sobie strzelić. No i tak miałem max. Normalnie tego nie robię, bo tutaj wiadomo, amunicja się kończy w zastraszającym tempie. Dobra, i spieprzamy z tego lasu, który nas kosztował dużo zdrowia. Ale troszkę nas to przybliżyło, obsać, do Alice. Poznaliśmy porywacza, który żąda od nas... Wow, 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 książki. W zamian za życie Alice. Ładuj, ładuj, Alan, proszę cię. Dobra, on chyba jest już... Nie. Teraz. Jeden nabój powinien wystarczyć, tak. Gin. Psi synu. Dobra. Znów coś się zmaga, znów. Pod... Demony są blisko. Aha. Dobra. Co to było? Właśnie, what the hell?
Dobra. Co to było? Co to do diabła było? Mam jedną tylko baterię w latarce. Nie stać mnie, żeby walczyć teraz z bossem. <clears throat> Kimkolwiek ten boss by był. Potrzebuję zapasów. Zajebiście. Unik! Tak, Alanie, pięknie. O kurde, sporo ich. Siła ich, siła ich! Uhu, fucking hell! No właśnie. <clears throat> Tak to się kończy. Stanie i się przyglądanie w lasie, w lesie. Pieprzonym krzaczkom zamiast <clears throat> do przodu. Spierdalaj to. Ładuj! Jeszcze, dobra, teraz urwałem, mam was. Dobra, dobra, mam jeszcze racę, nie zapominajmy o racy. Zaraz ją użyjemy, zapomniałem o tej racy cholernej. A na tych trzeba użyć racy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma innych, innych, innej opcji. Tutaj ja cię. Dobra, zaraz to cię mam. Dobra. To był tylko jeden? O kurczę. Dobra, dobra, spieprzamy stąd. Na razie jest okej. To jakieś światło widzę. O, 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 o. No come on, otwórz się. Skubanie. Gdzie, gdzie teraz? Tutaj? Nie wiem. Cholera. Tak pokazuje niby. Oho. Oho. Jeszcze ma, jeszcze ma siłę. Dobra. Hehehehe. Kolego. Boom! Nie ma easy, nie ma tak łatwo Alana. Do Alana tyłka się dobrać nie jest tak łatwo. Choć czasami udaje wam się, no. Muszę przyznać.
Gdzie ja tu się wpierdzieliłem? Jak to, jak to Nauril w lesie, no. Bez G P S-a nie da rady. Nie, żartuję. Trochę się na grzyby chodziło w młodości. Z dziadkiem. Z jednym dziadkiem na ryby, z drugim dziadkiem na grzyby. Super dziadkowie byli, szkoda, że ich nie ma. O, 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 ty, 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 jeden taki, owaki ty. Na razie rację sobie zostawimy. No. Aaaa, ty sana, ba dobra, koniec tego, dobrego. Macie pieski racę. A, czekaj, teraz jest, jesteście tacy twardzi, co? O kurde. No, come on! No, teraz to już jest niestety... Dobra. Jaki skurczybyk twardy. Spadaj. Został. Ładuj, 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 ładuj. O ja pierdzielę, udało się, ale nie mamy ani baterii w latarce, ani... Za bardzo nie mamy amunicji. No kurczę, otwieraj ci... No. Tu coś jakaś stoi yy, szopa, ale... <clears throat> Szopa, jakiś, jakaś buda, ale... O, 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 dobra, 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 może się uda. Może się uda. Coś tu widzę. Rewolwer, przynajmniej, przynajmniej amunicja. Jeszcze by się przydała bateria. Baterii szukajmy. Jest strzelba. Warta strzel... A nie, kurczę. To coś jeszcze innego. Karabinek myśliwski. Mmm, nowa broń. Ciekawe, ciekawe. Ale nam potrzebna bateria. Bateria Energizer. <laughs> Reklama. Niezła, niezła. Pierwszy raz chyba się spotykam z takim czymś w grze. Na przykład jakieś nawet telewizory, L C D, coś tam w wystroju pokoju. W jakiejś grze, no to yy, no nie jest, to są no-name'y, tak? Nie, to tak samo zresztą, ale baterie nie już. Co tutaj jest? Whatever. Dobra. Mamy jakiś karabinek, <clears throat> ale niewiele. W latarce baterii w ogóle nie mamy, więc będzie ciężko. Hop. No ale cóż. Taki los. Taki nasz los. No idzie teraz. Tędy chyba.
F. Dobra, tam na razie. Do czego zbliżenie? To coś podpowiada. F.
I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here. But it was very old and obviously hadn't flown in decades.
O kurde.
Looking at it sent a shiver down my spine.
Ale jaja. Zobacz, sprawdźmy to. Jest jakaś strzałka. Hmm, hmm, hmm. Alan usłyszał niby samolot, że spadł, ale wiadomo, że ten samolot to już, nie wiem, z trzydzieści lat temu może spadł. Come on, tu była strzałka. Tu była strzałka. Mamy rację jedną, jest okej. No, co to ma być? Szukamy dalszych wskazówek. Szukamy wskazówek, bo podejrzewam, że tutaj znajdziemy coś dobrego. Come on! Co? Do góry? O, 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 rozumiem. <clears throat> Rozumiem. O, dobra, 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 chyba wiem, o co chodzi. Tędy. Tak. Hop! Dobra. O, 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 to mnie cieszy. Hopa! Dobra. No. Odgłosy są niepokojące. Jakieś wzdychania laski. Raca, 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 raca ich odstrasza. No i dobra. Wracamy na naszą ścieżkę do Barry'ego. Barry'ego. Na razie jest spoko. Tędy chyba. Dobra. Co to kurde było? Ech, cholera. Jasna. To coś czuję będzie zaraz jakaś akcja, bo jest otwarty teren. A jak? Dobra, wykorzystajmy to, co nam dała, dała natura. Jakkolwiek to brzmi. O kurde, konkretny teren. Dobra, rację muszę użyć, bo nie mam nic innego. Ale tutaj ła, jeden strzał i padają. Tu jeszcze jeden koleś. Patrzcie.
Powiem, że konkretny, konkretny sprzęt. Ale dobra, zostawmy sobie te dwa naboje na większą i... <gasps> O shit! O shit! Unik, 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 Alan. Ra... No, kurwa, nie wiem. Chciałem racę użyć, ale szkoda mi tej racy. Dobra, spróbuję... Spróbuję go tak wypalić, się udało. Wypaliłem skurczybyka końcówką latarki. Może dość już, co? Yy, tych demonów. <clears throat> Tutaj coś jest. Dobra, zapalmy to. Szybciutko. Okej, okej, okej. Uff. Uff, uff, uff. Karabin, och, super. Amunicja do karabinku myśliwskiego, naładujmy go. Nie no, konkretny sprzęt, naprawdę. Jeden strzał i, i padają. To takie coś to mi się podoba. No i let's go dalej. No, tylko że baterii ciągle brakuje nam, ale mamy teracę na szczęście, no. Dobra, trzymajmy może się drogi. Co tu się już zaczyna znowu dziać? O Jezu, dość już tego lasu. Do cywilizacji, do cywilizacji. Alan. Aha, jeszcze coś słyszę, już coś słyszę. Jakieś szmery, jakieś... Już, aha. Ja pierdolę! Dobra. Wypalać, wypalać, wypalać! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Rzuca w nas czymś, no. Powoli go wypalam, no bo nie mam czym. <laughs> Dobra. Jakoś sobie poradziliśmy. Na ostatkach lecimy, ale... Ale jakoś się udało. Uwaga tutaj, dobra, chyba już coś... Zbliżamy się, zbliżamy się do... Do Barry'ego, mam nadzieję. Nic tu nie ma? No kurczę, dobra. Do góry, do góry, do góry, do góry. O, cholera jasna, co to było? Co tu się kurwa dzieje? What the... Co ja mam zrobić? Spokojnie. Jaja.
No i jak tu zeskoczę, to coś to mi da? Nie wiem. Tutaj. <clears throat> Jakieś stare cholera wie co. Aha. Dobra, to wolę wypalić, bo nie wiem, co to nawet jest, ale nie chcę tego nawet sprawdzać. Podejrzewam, że jak na tym stanął, to by mi zabrało życie. Choć przynajmniej w rewolwerze mamy trochę amunicji. Ajajajajajajaj. Następna plama. Dobra. Następna. Spokojnie, tak sobie to wypalimy. Nie będziemy zużywać ostatniej baterii. No. Co tu jest grane? A, strona jakaś następna, dobra. Tak. Niezły, niezły klimat. O, jakiś, op jakiś opuszczony młyn, czy co do cholery? Którędy teraz? Hmm. No kurde. Zaraz. Tu, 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 tu. Tu na górę niby, sru, tu, tu, tu. <clears throat> Byłem tam na górze i tam co, gdzie dalej iść? Dotrzyj na górę młyna. Aha, dobra. Takie coś. No nie będzie. No jestem na górze młyna. Kopnij. O. Haha. Jaja. Jaja jak balony. Dobra. Haha. Hop. Okej. Karteczka. <clears throat> Wypalimy. Racę. O, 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 to cieszy, to cieszy. Termos z kawą. Okej. Oka, oka. Co teraz? Dotrzyj na górę młyna. No przecież jestem na górze. No bez jaj. Tutaj coś jest, dobra. <clears throat> Wow! Fuck. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Jestem na górze i co teraz?
<laughs> Jaja. O kurde. A tu jest drabinka, dobra, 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 dobra. No to jest. <gasps> O, fucking hell. Trochę było tych plam. Oho, jeszcze nie koniec? Faktycznie to był młyn, tak jak mówiłem. Właśnie nie widziałem tej podpowiedzi. Wydostań się z lasu. The darkness wears her face. No i moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Wydostaliśmy się z młyna. Było dużo akcji. Do zobaczenia w kolejnym, kolejnej odsłonie Alan Wake. To był Nauril. Do zobaczyska.